Co wytrenowałam, to się okaże. Tak naprawdę trenuję ciągle pod Mistrzostwa Świata, ale Tour to jest Tour, to jest moja ulubiona impreza w roku, w ogóle sportowa. Nie sądzę, żebym była w stanie nawiązać walkę o zwycięstwo, ale mam nadzieję, że będę w stanie nawiązać dobrą walkę przynajmniej. Na przykład ta jutrzejsza trasa, gdyby to było rok temu, to bym stąd po pół godziny poszła i się cieszyła, że jutro mam wygrany prolog, ale 12 miesięcy robi swoje i no niestety <clears throat> mogę się cieszyć z tego powodu, że jest fajna trasa, ale nic poza tym.
Bo?
Bo jest ciężkie, ciężkie, bardzo ciężkie 3 kilometry z dużym, dwa razy bardzo długi podbieg jest, nie za dużo zakrętów. Co prawda zjazd jest bardzo szybki i niepewny nawet dla mężczyzn, ale to bywały gorsze zjazdy w życiu.
Sakramencki, tak o nim mówisz. Nie lubisz takich zjazdów?
<laughs> To nie to, czy ja lubię, czy ja nie lubię. Uwielbiam, bo też lubię szybkość, fajnie się na nich zjeżdża i tak dalej, tylko że jak nogi są bardzo zmęczone, jak jeszcze dodatkowo piszczele nawalają i się nie ma czucia w tych nogach, to ciężko wykręcić, a tam na dole tego zjazdu jest taki mostek, którego trzeba trafić, <laughs> mówiąc obrazowo. <laughs> Do tej pory tutaj zawsze udawało mi się trafiać w ten mostek, ale zawsze mam pewne obawy.
No to liczymy, że i tym razem jednak trafisz w mostek, a nie obok mostka, no bo szybko Tour by się skończył. Natomiast to, co wiemy. 7 etapów, 4 łyżwą, 3 klasykiem. To sprawia, że uśmiechasz się dalej, czy to sprawia, że masz taki grymas troszkę na twarzy?
Mam troszkę inne podejście do turu niż miałam w poprzednich latach, ponieważ o trochę inne cele będę tu walczyć, więc tak naprawdę już, przepraszam, że to powiem, ale wszystko mi jedno, czy będzie tyle klasyków, czy tyle stylów dowolnych. Oczywiście, że byłoby lepiej, komfortowiej dla mnie, gdyby było więcej stylem klasycznym, ale tak nigdy w turze nie było. Zawsze, kiedy była nieparzysta ilość startów, była przewaga stylu dowolnego, kiedy była parzysta ilość startów, było pół na pół, więc no a w poprzednim roku były same łyżwy. <laughs> Więc jakby nie zwracam na to uwagi. Będę się starała do każdego startu jak najlepiej przygotować i niestety wychodzę teraz z takiego poziomu, że będę chciała jak najlepiej tour wytrzymać. O miejscach na razie nie rozmawiam.
No tak, bo to jest dla organizmu trenującego dość duży wysiłek, bo te starty nie są raz na tydzień, tylko w zasadzie dzień po dniu, bądź z małą przerwą. To też taki sprawdzian regeneracji i gdzie ta forma jest po prostu.
Tak, zawsze, zresztą moje rywalki to nie mogąc ze mną nigdy turu wygrać, zawsze to podkreślały, że to, co było u mnie najlepsze, to szybkość regeneracji. Rzeczywiście miałam ją zabójczą wręcz. Ale szybkość regeneracji bierze się z tego, ile masz wytrenowane i jak bardzo swój organizm przystosowałeś do tego, że musi się szybko zregenerować. Niestety wytrenowane w tym roku było mniej i to wszystko właśnie daje wiele znaków zapytania. Ciągle te same znaki zapytania, a Tour jest najcięższą imprezą w sezonie zimowym, więc no, nie sposób naprawdę cokolwiek powiedzieć, że będzie lepiej, jeżeli w poszczególnych startach było ciut gorzej.
Przed sezonem, kiedy pytałem, czego ci życzyć, mówiłaś, życz mi satysfakcji. No więc teraz, gdzie ta satysfakcja będzie w czasie Tour de Ski? Z czego będziesz usatysfakcjonowana?
Kiedy wygrywałam drugi i trzeci swój tur, to, bo czwarty był prosty, ale drugi i trzeci, to tak było bardzo ważne dla mnie, że do każdego biegu się jakby przygotowywałam, przykładałam wcześniej, miałam wszystko tip-top zrobione, dzięki temu wygrałam te tury i nie popełniałam żadnych błędów, praktycznie żadnych, żadnych, ani na trasie, ani w życiu nijak. I właśnie chciałabym nie popełnić tych wszystkich błędów. Miejsce zobaczymy, na jakie mnie stać, ale żeby nie pojawiały się głupoty, czy też jakieś niedospania, czy jakieś niedojedzenia obiadu, czy bez czapki, czy po prostu gdzieś tam na trasie coś, czego nie powinno się zdarzyć, to wtedy będę usatysfakcjonowana.